I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene.
Na pewno bardzo się cieszę, że po tej przerwie kilku meczy, kiedy nie pojawiałem się w ogóle na boisku, ostatnio gram na przestrzeni całych meczów. Myślę, że nieźle się prezentuje i możemy być zadowoleni z tego ogólnie, jak też drużyna się prezentuje w nieco odmienionej konfiguracji. Zdecydowanie to zwycięstwo dodało nam takiego impetu i byliśmy z niego bardzo zadowoleni. Zadanie nie było łatwe, bo faktycznie Resovia sobie bardzo dobrze radziła, dobrze radzi nadal w tym sezonie. Ale no też grając u siebie i grając przy takiej publiczności mieliśmy nieco ułatwione zadanie. Dlatego cieszy to zwycięstwo i teraz startujemy od początku drugą rundę. Mam nadzieję, że będzie nam szło podobnie dobrze, bo pierwszą skończyliśmy na 5. miejscu i myślę, że możemy to traktować jako dobry wynik. GKS ma swoje problemy w tym sezonie. Myślę, że nie mogą być do końca zadowoleni z tego, na jakim miejscu są w tym momencie. Natomiast też zrobili zmianę rozgrywającego. Jest to troszeczkę inna drużyna niż ta, z którą graliśmy w tej pierwszej kolejce. Więc na pewno to nie będzie łatwy mecz, jak zresztą każdy w tej lidze. Na pewno zmiana rozgrywającego to jest game changer, jeśli chodzi o przygotowanie się pod tego przeciwnika dla nas. Zmiana rozgrywającego często zmienia kompletnie dystrybucję i sposób grania danej drużyny. Będziemy walczyć i liczymy na to, że ten mecz skończy się takim samym wynikiem jak ten pierwszy.
W niedzielę losowanie par do ćwierćfinału Pucharu Polski. Na którą drużynę chciałbyś natrafić i dlaczego?
Zastanawiałem się nad tym chwilę i w zasadzie nie mam dobrej odpowiedzi. Ciężko mi jest powiedzieć, ponieważ każda z tych drużyn jest bardzo mocna i ciężko wygrać z którąkolwiek. Więc tak czy siak to będzie bardzo trudne spotkanie. Oczywiście wyjdziemy po to, żeby awansować do następnej rundy. To nie ma żadnych wątpliwości. To, że to są bardzo dobre drużyny, to nie znaczy, że my nie możemy też wznieść się na wyżyny naszych możliwości i po prostu zwyciężyć, tak jak w ostatnim meczu przeciwko Resovii.